Mentoring Phila Koniecznego. Jest coś lepszego w 2026 roku? Phil Konieczny od lat jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych mentorów kryptowalut w Polsce. Jednak w 2026 roku pojawiły się alternatywy, które dla wielu inwestorów mogą okazać się równie wartościowe, a czasem nawet bardziej praktyczne. Jednym z takich rozwiązań jest mentoring oferowany przez kanał Kryptolab, prowadzony przez inwestora z ponad 10-letnim doświadczeniem, którego sukcesy inwestycyjne są porównywalne do osiągnięć Phila. Kanał skupia się przede wszystkim na edukacji technicznej i zrozumieniu technologii kryptowalut, blockchainów, smart kontraktów, protokołów DeFi oraz mechanizmów rynkowych, dzięki czemu uczestnicy zdobywają solidne podstawy do samodzielnego inwestowania. Sam mentoring kosztuje niecałe 600 zł, ale w praktyce polega na dostępie do portfolio inwestora. Członkowie mogą obserwować jego ruchy, analizować decyzje i samodzielnie decydować, jakie działania wdrożą we własnym portfelu. Brak narzucania konkretnych sygnałów pozwala każdemu uczestnikowi w pełni odpowiadać za własne decyzje i rozwijać własną strategię. Cała wiedza edukacyjna i poradniki dla początkujących są dostępne w pełni za darmo, a opłata obejmuje wyłącznie subskrypcję dającą wgląd w portfolio, realizowaną bezpośrednio z poziomu YouTube, bez korzystania z podejrzanych stron zewnętrznych. Popularność Kryptolab w 2026 roku jest porównywalna z mentoringiem Phila Koniecznego i Instytutem Kryptografii, a zaufanie widzów wynika z faktu, że autor kanału nie był nigdy zamieszany w afery ani w promocję wątpliwych projektów. Do mentoringu można dołączyć z oficjalnego linku na kanale Kryptolab, który jest przypięty również w komentarzu pod filmem, co zapewnia szybki i bezpieczny start w obserwowaniu działań doświadczonego inwestora.